O. On to praktycznie ma przegraną tą wojnę już teraz, nie? Ktoś poleciał, od prawej, od prawej strony ktoś jest.
Tak. Miałem na plecach kogoś, no. Jest tu? Jest tu?
Dzięki.
Nice.
O, dostał kurwa pistoletem. Tylko gdzie są koledzy? Uważajcie na kolegów.
Jest tutaj? Był?
Co mam tylko taki kurwa.
Gdzieś tu kurwa był. Jest, jest. Otw- otworzył drzwi gdzieś.
Ja zamkłem.
Ale on gdzieś tu jest, na blisko, kurwa.
O, tam jest broń. <laughs> Chciałem po nią właśnie kurwa lecieć. Dobra, biegniesz.
<laughs>
<laughs> Tam jeden lata, tam jeden lata, tam latają, tam jest dwóch.
Mogę chyba wam rzucić jednego, trzymajcie.
Tam lata dwóch, uważajcie.
Aha, widzę, widzę. Tam jest następny.
Wiesz co? E, Damian, tylko byśmy bronię pobrali, wiesz? Bo tam strzela, strzela, że kurwa. Ja idę do tego drugiego budynku. Zobaczyć.
Kurwa, ja amunicji nie mam, cholera jasna.
No ja nie mam kurwa amunicji, ja nie mam, bo ja nie mam. Ja nic nie mam. <laughs>
Ja P M A znalazłem, a kurwa.
Kurwa, zaś jakiś pistolet jebany znalazłem ty.
Ja pierdolę, ja też.
Flachy są.
Tu są, kurwa, jakieś
Gdzieś buczary.
Auto mamy tam, na wprost.
krzywowe.
Właśnie wysiadł gościu z niego. S V T kurwa znalazłem. Pojedyncze gówno chyba.
No to jest pojedynczy, tak, tak.
Kurwa, jak tu wejść na górę?
Same strzelby, ty. Strzelby albo pistolety. Chuja to jest. O, tam coś jest na dole znalazłem. Dobra.
Tu kewów jest w chuj.
No, no.
Na zielonym mieliśmy gostka, nie? Ale nie wiem, czy jeszcze tam siedzi.
O. Ta, tam zeskoczy na spadochronie, leci w górę.
Fioletowego Brena znalazłem, kurwa.
O, to ładnie. No tam poleciał gość do góry do tego domku, nie? Bo rozumiem, że idziemy w ich stronę.
Tutaj, tak?
Tak, tak, tak. O, jest, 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 no.
Jest, jest. Przy samochodzie, przy samochodzie. Bez kewów dwóch.
Ja podejdę bliżej. Dwóch jest, tak?
Dwóch, no. Ja się leczę.
Kurwa.
Zeskoczył?
Kurwa, ale tam strzelają, już nie dochodzę.
Tam jest.
Kurwa, no idź dalej, idziesz czy nie idziesz?
Ty, Roman, nam tutaj nie dochódź.
Jest tu ktoś u góry, uważaj.
Tam chyba dwie ekipy są, uważajcie.
U góry jest coś. Pilnuj drzwi, Roman, ja przeładuję.
W tym domku będą. Jest, zeskoczył, biegnie do was?
Roman, pomóż, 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 pomóż. A dobra, poskładał nas.
Kurwa, jak on to zrobił?
<laughs> Dwóch jest jeszcze, dwóch jest jeszcze.
A ten z tyłu był, plecy zrobił.
No, wleciał jeszcze jeden.
We dwójkę wjechali, no kurwa.
We trzech chyba nawet. Jednego zabiłem, wleciał jeden, jeszcze jeden wleciał.
Tak, kurwa.
Ajajaj. Dobra, Damian żyje, tyle dobrze.
Aj.
Ja blach nie mogłem założyć. Co zacząłem zakładać blachy, to ktoś biegał. To przestawałem i znowu blachy zakładam znowu, kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie mogłem się skewować, bo co chwilę mi kurwa ktoś tam chodził.
Ale jestem w piździe.
No kurwa, jak on, jak on to zrobił?
Roman, kurwa, przełączaj się szybko i zaznaczaj jakiś samochód, kurwa, bo ja zginę w lewie.
Dobra, wracam.
A gdzie ty jesteś, kurwa?
Kurwa, jest ten samochód tam, ale kurwa, nie boję się tam podejść, wiesz?
No, tu masz samochód, jakiś transporter?
Ta, ale tu zrobili dropa.
Kurwa, nie ma nigdzie. Pierdalaj stąd. Marcin leci do ciebie, tu masz ciężko.
Ja patrzę z góry za tobą, ale nie widzę niczego z góry.
Spadaj, spadaj, spadaj. Tam ciężarówkę zaznaczyłem. <clears throat>
Jeszcze U A V odpalili, nie?
O, lecę koło ciebie, polecimy razem, ty.
No co to się stanie, jak jakiś ruski porąbany przez przypadek wrzuci dwie, trzy rakiety na Polskę?
Plecy mam?
O kurwa. To przecież dwadzieścia kilometrów od polskiej granicy już zrobiło bombardowanie było, nie?
Ale kurwa, podjeżdżają, ja pierdolę.
Z lewej strony też jest facet.
Mm.
Widzę.
Kurwa, te kewów nie masz, ja pierdolę.
Roman, ty tam w Deutschach siedzisz?
Ach tam kurwa Niemcy tam kurwa pory srają.
W chuja lecą, nie? <laughs> Niemcy w chuja lecą, kurwa.
A ja tam.
Jakieś zgnite rakiety im dali, kurwa, Ukraińcom i...
Gdzie ta kurwa jakiś złom dali im kurwa z D D R-u.
No.
No chłopie, to było kurwa, nie wiem, z sześćdziesiąt lat kurwa ma.
No.
<laughs>
A. Na samym początku to im hełmy wysłali.
No, ale Kliczko się wkurwiał to, nie? <laughs>
No, kurwa. Gdzie on mieszkał w, w tym, w Hanowerze.
Tak, przecież całe życie, przecież dokładnie.
No. No obydwoje mieszkali tu w Niemczech.
Tak, tak, tak.
Ten, ten sam trener był, trenował ich, co Michał Czeskiego trenował.
No, no.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Mm.
Zbierane to jest, Daniel, czy nie?
No kurwa patrzę, ale tu nic nie buczy, wiesz?
Co?
Dobra. To jest chyba lecimy dalej, nie?
Ty te... <coughs> W sumie mamy na niego, mamy sklep przed nami.
No, no, no.
Cash bundle marked.
O, o, zbieraj, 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 zbieraj. O, tu mogę przelecieć.
Tak?
Found tactical gear.
Jakaś broń tam jest, kurde.
Found tactical gear. L M G located. Sniper rifle. S M G steady hand.
Ja tu kurwa na to jakieś...
No strzelamy w snajperze, nie?
Kewy bym potrzebował.
Ja nie mam żadnego, mam kurwa trzy założone, nie mam nic. Jest, jest chyba facet? Tu chyba jest facet, tu chyba.
Target appears hostile.
Albo nie, nie, to taka jest ta barierka, kurde. Ktoś tu jest? Tak, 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 mam na blisko kogoś. Strzelam się, widzisz?
Hostile dropping into the area.
Jest?
Watch the
U
Hostile spotted.
skies.
mnie, u mnie? Gdzieś?
Gas is inbound.
Tam jest jeszcze jeden.
Dobiłem?
Target appears
Tam?
O Jezus.
under hostile fire.
On mi wyjebał, gościu.
Enemy nearby.
Aj.
Nie mam mamo nawet, kurwa, nie?
Kurwa. Tu mi z boku zrobił, no ja pi... No nie.
A oni na swoich broniach. Na Steamie, gościu już.
Kurwa. Ja pierdolę, uważaj. No niepotrzebny.
<laughs>
Kurwa, zbugowane gówno, nie?
No, no.
Mm.
Tobie się z broniami udało, kurde. Masz fajny sprzęt.
Jestem ciekaw, co zrobi Polska i NATO, jak przez przypadek niby zrzucili na, na, naszą, na naszą stronę rakietę.
Co by zrobili? Gówno by zrobili, kurwa.
Z lewej ktoś nie leciał? Tak, tak.
Marcin, jak myślisz?
Elegancko.
No.
To jest ten znaleziony Bren, tak?
Tak.
No ładny, ładny.
Co, wystawiliby nas tak jak kurwa kiedyś, no nie?
Tak.
My się kurwa wychylamy, a wszyscy mają nas potem w piździe, kurwa. To jak Ukraińców, kurwa. <laughs>
Tak jak z tymi samolotami, nie? Mówią, tak, tak, wyślijcie, wyślijcie, a potem kurwa, nie, nie, jakby co to my, to my nie.
Hmm.
No.
To se sami zróbcie.
A, czy, a czemu oni tym samolotem nie wyślą?
No bo wiesz, Putin powiedział, że to potraktuje jako kurwa wypowiedzenie wojny, czy coś takiego, nie?
No dokładnie.
Jak, a jak wysyłają czołgi i rakiety, to nie?
Wiesz, jak oni to powinni...
Tak, tylko że wiesz, jak oni to wysyłają, te kurwa rakiety i wszystko, to w ambulansach jedzie, kurwa.
A druga rzecz taka, że oni... Taki biznesmen się wypowiada. Przecież zróbcie tra transakcję taką, że e, wy sprzedajecie te samoloty do firmy jakieś tam za jeden euro za sztukę, a potem Ukraińcy od was kupują za euro za sztukę i tyle.
No.
Zakup broni.
No.
Gdzie kurwa jestem?
O, wykupili się za tobą. W tym sklepie.
Mhm.
Zobacz, tam z górki cię nie widzisz. Jeszcze pewnie kurwa tego domku najbliższego wlazł tam siedzi.
To oni już gdzieś kurwa siedzą w chacie, nie?
Mm.
Jeszcze U A V spalił, kurwa.
Ciszej biegaj.
<laughs> A dobre bronie to są. No musi być spać.
Puka, kurwa, po tych schodach.
Patrz. Jak zaatakował.
Marcina możesz wykupić.
Obojętnie.
Tak, Marcina wykupił.
Strefa już idzie, a nie, to nie.
Kurwa, gdzie to jest chuj? Marcina wykupił.
Są tu?
Ktoś otwierał drzwi chyba, nie?
Tam były bronie na tamtym, wiesz?
Dobra, dobra, ja nie wiem, czy tam ktoś drzwi nie otwierał, wiesz?
Oni tu są. Gdzieś na zielonym.
No, no.
Allied cluster strike arriving.
O, już do mnie pizga, kurwa.
O kurwa.
Już byli, kurwa.
A gdzie on był, co do ciebie strzelał?
Gdzieś na plecach go miałem.
Bounty target identified. Have a little fun, yeah?
O, o.
Ty wybijesz szybę?
Tak, tak, tak. Tak, tak, bo mnie gonił, wiesz? Lecę do góry.
Gas is inbound.
Ja to otwieram.
Marking new safe zone.
Ja to kurwa nie widzę nikogo bez kitu.
Enemy U A V active.
Ta snajperkę też ktoś miał, wiesz? Uważaj. Jestem na samej górze, nic nie widzę na razie.
Jest.
No, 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 tam jest snajper.
Ta.
Na tej wieży, na tej wieży chyba. O, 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 o. O, na tym drzewie, no, o tam, wyżej. O.
A tu też jest, patrz. Nie mogę go zaznaczyć i chuj.
No, no, no mówię, że tam jest. O, no, ładnie.
Bez kawów jest.
Tam, tam ktoś zeskoczył, z prawej strony ktoś wyskoczył.
Target appears hostile.
To ktoś wyskoczył ze zwierzy.
No to na tej wieży był, on, on to w długą.
Ale z tej strony, z tych skamieni ktoś zeskoczył, wiesz?
Aha.
You've got gas moving in.
Dobra, chodź tutaj na ten sklep może, co?
Dobra, dobra, tak, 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 kupimy Romanta.
Wykupimy Romka.
Kurwa, jeszcze idę.
Tam masz kasę na zielonym.
Mark our rally point.
Dobra.
Sniper rifle. Needs a steady hand.
Tu masz kawa jednego, jakbyś wylądował w góry.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Tu są dwa kewy, gdzie ja jestem, tutaj.
A R here. Armor there.
Kurwa. Nie wylądowałem na to.
Co jest, Romek?
Lima Charlie. Lima Charlie.
Idę, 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 biorę, biorę.
Acquiring.
Enemy U A V active.
Tu jest pełno blach, gdzie ja jestem.
Czekajcie, do, do Seby napiszę, bo kurwa zapraszał.
Aha, aha. O, ze sobą też nie grałem tyle czasu. Nawet Seba nie wiem, czy mnie ze znajomych nie wykasował.
Ta, on miał jakiś błąd, że wszystkich wyjebał.
Aha.
Tak, tak.
No ostatnio właśnie się zastanawiam, z kim tu dawno nie grałem. Nawet ten, Inzuk, Inuzuka mnie zapraszał ostatnio, ale akurat tylko bronię zmieniałem. Mówię, kurde, dawno z nim nie grałem, zagram z nim też.
Dobra, napisałem.
Contract time expired. The target's been lost.
Ja pierdolę, taka strefa, ja nawet dropa nie wziąłem, kurwa.
No, no ja też nie.
No, ja też.
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Jak idziemy? Do chorągiewki albo do brzegu i brzegiem idziemy. Koło morza, plażą.
Kurwa, brzegiem to mi się wydaje, że oni będą szli, wiesz?
Friendly loadout drop on the way.
No, mi się też wydaje. Kurwa, ten ku-, kuszący jest ten rzut, nie?
Ta.
Co robimy? Próbujemy, czy nie?
Kurwa, można spróbować, jebać to. Tu jest też drop, widzę kogoś.
Mark our rally point.
No.
Gas is right on your tail.
All friendlies are in the safe zone.
Supply box marked. Secure the goods.
Co, budy-, budynki przed nami, czy co?
Ta, gdzieś trzeba się tu przykutabanić,
Enemy U A V active.
Jest, włazi tam facet.
kurwa.
Rally point set.
Zastał w.
Jest, widzę, widzę, widzę.
Flash is out.
Ktoś ich podjeżdża, ktoś ich podjeżdża. Czy ty rzuciłeś?
Ja, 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 to ja, to ja, to ja, to ja.
Dostał, dostał?
Tak. Ktoś tu jebie na, e, z wyrzutni ktoś tu jebie. Na blachy. Kewuje się. Jego ekipa jest na tych domkach gdzieś. Bo ktoś tu, e, wyrzutnią strzelał. Z tego budynku chyba, wiesz?
Które domki?
Located mid-caliber.
Tu na tych domkach u nas ktoś jest.
Tutaj? Kurwa.
A nie, albo u góry.
Got here first.
No, ktoś tu gdzieś był, bo za nami idą.
Rally point set.
Tam są u góry.
Mark our rally point.
Tak. Co to jest? Bren.
Za tym Brenem lepiej ci się tym znalezionym gra. E...
Nie wiem, dopiero teraz podniosłem, ten, wziąłem tego Brena, wiesz.
Aha, aha, dobra, dobra.
Także jeszcze nie wytestowałem go.
Z tyłu też nam szli, wiesz?
Auto do lewej.
Tak, tak, tak.
Ta, wziął... Nie, nie wziął.
Ja bym poszedł do tego domku z lewej. Albo dobra, no czekamy na razie, okej. Zobaczmy, gdzie się stanie ze strefą.
Chłop tu kurwa siedzi, nie ma chuja.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Mamy dobrą strefę jeszcze, no nie?
Tak. Cyrk, cyrk będzie na tym, na...
Ale nie wiem, tu?
Marked our rally point.
Fire sale is active.
No, na, na...
Buy station costs are adjusted.
Cyr, cyrk będzie na tym hotelu, tak.
twenty-five still remain in the A O.
Ktoś zeskoczył chyba?
<clears throat> No, tam będzie kurwa gnoj.
O nie, myślę, że ktoś kurwa zeskoczył. Ktoś biegnie?
Roman, tu masz...
No mam.
Enemy U A V active.
Mid-cal round located.
Enemy U A V active.
Ja nie mam ghosta jeszcze.
O, bez pesy tylko. Ja też nie.
Gas is right on your tail.
No, mówiłem, gościu cały czas patrz, siedzi tutaj, kurwa.
Recon contract. Let's be their eyes.
Spierdoli mi, tam był gdzieś.
Marked our rally point.
Tu.
Robicie go.
Hostile spotted. Rally point set. Understood. Cancel that.
Enemy U A V active.
Tam gdzieś był.
Powalony.
Nice.
Za tym drzewem jest.
Wykupili się na sklepie? Na sklepie się wykupili? Mam chłopa na blisko gdzieś?
Rally point set.
Pomóż ci, pomóż ci? Dobra, idę cię. Auto za nami, auto, auto za nami, auto za nami, uwaga.
Coś mi tu tupało, wiesz? Przed chwilą.
Hostile dropping into the area. Fire sale.
Jest? Kurwa, po białym już jest. Bez niczego.
God.
Nice.
Ah. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Zajebistą strefę mamy, kurwa, tylko wbić tam do góry, no nie?
Tak, tak. Od domków pójdą zaraz, od domków pójdą. Połóżcie się może tak, żeby was nie było za bardzo widać.
Te.
Gas is inbound.
Jeszcze siedem drużyn, sześć w sumie, kurwa. To jest chuj na taką strefę, nie?
Mm.
Z tego ho- Już jebłem z tego hotelu, już jebłem.
Skąd bije?
Z hotelu, z góry z hotelu. Z, z, z tego dachu dużego.
Okej.
Koło sklepu tam. I nalot puściło.
Jest koło samochodu też.
O no, widzę, na parasolach się schował jeden.
No kurwa, nie widzę cpana ty, tego przy samochodzie tam.
Kurwa, znowu mi dorwał.
Ja tu pleców pilnuję, panowie. Tam na parasolach jest ekipa.
Okej.
A to ty, Jezus Maria, chłopie. Kto tu biega? Kto tu biega?
Ja. Powalony?
Mamy typa, mamy typa!
Έχει και εδώ.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie ma go?
Elegancko. Biegnie, biegnie ktoś.
Marking new safe zone.
Nad nami się duszą.
Ktoś się dusi?
Nad nami są.
Gas is inbound.
Kurwa, tu jest.
Oj, położył mnie też, położył mnie też. Rom... Położył mnie. Dwóch jest, kurwa. Drugie miejsce.
Kurwa.
Kurwa, nie.